Krótkie życzenia. Ja, jak Państwo wiecie, jestem na szlaku wigilijnym teraz i za pół godziny muszę być już w wodociągach, ale z załogą wodociągów. I tak składałem ostatnio życzenia. Ileś tam osób, bo bardzo dużo osób przychodziło, więc te życzenia nie mogły być za długie. No i mówię do jednej osoby, zdrowia życzę. A ona mówi, no wie pan? Ja mówię, jak? Zdrowia życzę, prawda? Zdrowie jest, bo zdrowie jest najważniejsze. No i proszę pana, na Titanica wszyscy wchodzili zdrowi. Wszyscy byli zdrowi. No rzeczywiście mówię, no to zdrowia i szczęścia życzę. No mówi, no to już lepiej, lepiej, szczęście, tak, szczęście się przyda. Ale wie pan, tak zdrowie i szczęście, takie puste to życie było, gdyby było tylko zdrowie i szczęście. No to myślę, mówię, zdrowia, szczęścia i łask Bożych. No widzi pan, wreszcie pan mi właściwe życzenia złożył. Także ja państwu życzę zdrowia, szczęścia i wszelkich łask, jakie tylko mogą nas napotkać, żeby rzeczywiście te święta Bożego Narodzenia były kolejnymi, udanymi, rodzinnymi, w niespotykanej atmosferze takiej jedynej w swoim rodzaju. Życzę tego, co sobie życzę, bo ja też czekam na zjazd rodzinny, już się zaczął, tak, córka już zjechała gdzieś tam, syn z wnukami za chwilę, więc tego też Państwu życzę. I żeby ten rok rzeczywiście 2015 był bardzo udany, żebyśmy mogli się spotkać za rok, wznieść toast winem czy szampanem i powiedzieć, to był udany rok i następny rok również będzie udany. I tu mam, proszę Państwa, taki drobny prezent. To jest bombka robiona gdzie indziej, nie w Bolesławcu, ale za to ona ma wzory ceramiczne. Tak? To jest nasza ceramika tutaj namalowana. I kolejna edycja rocznika bolesławieckiego. Ja nie wiem, czy pan prezes już ma, czy nie ma, ale jak pan ma, to pan się podzieli.
Jak mam, to sprzedam.
A jak bo to jest cenne, to kosztuje troszeczkę, ale myślę, że pan prezes się tu podzieli w razie czego, także można czytać.
Ja wiem o tym, 50 zł. Oczywiście.
Słuchajcie, mało miast ma takie wydawnictwa jak Bolesławiec. To jest rzeczywiście na bardzo dobrym poziomie edytorskim i co ważne, tu piszą ludzie. Ja się w to nie wtrącam, nie cenzuruję. To rzeczywiście jest już chyba 6. czy 7. edycja, więc ona jest zresztą co roku coraz grubsza, tak? To jest za 2013, niedługo już będzie za 2014, bo już się kończy. Także wszystkiego jeszcze raz, wszystkiego najlepszego.
Nie mam, żartuję, naprawdę tego.
Prezesie, bardzo.